Ja poproszę teraz pana Marka Szczodraka, którego znacie, żeby zapoznał Was z instrukcją, jak wypełnić taki test i, i zasadami właśnie oceny i, i później wyłaniania ostatecznego zwycięzcy. Nagród jest cztery, jedna główna, trzy, dru-, trzy równorzędne i bardzo proszę.
Dziękuję pani kanclerz, dziękuję w imieniu uczestników za przywitanie. Dzisiaj siedzicie troszkę inaczej. Ma to związek z tym, że zajęcia rozpoczniemy od napisania testu. Jak prawdziwi studenci będziecie zdawać swój egzamin. Ten egzamin nie ma wpływu na to, czy zaliczycie semestr naszych zajęć, czy nie, bo wszyscy zaliczyliście ten semestr aktywnie uczestnicząc w zajęciach, będąc na wszystkich zajęciach. Natomiast, jak wspomniała pani kanclerz, od wyników testu zależy, kto z was otrzyma atrakcyjną nagrodę. A są cztery takie nagrody, także warto się starać. I ci z was, którzy uczyli się regularnie z zajęć na zajęcia, przeglądali swoje notatki, zaglądali na stronę internetową, myślę, że nie będą mieli problemu. Test, który otrzymacie, zawiera piętnaście pytań. Będziecie go rozwiązywać przez dziesięć minut. Przy każdym z pytań są cztery odpowiedzi, ale tylko jedna z tych odpowiedzi jest prawidłowa. Przy prawidłowej odpowiedzi należy postawić, zaznaczyć yy, prawidłową odpowiedź, zakreślając ją. Czyli wybieramy prawidłową odpowiedź i zakreślamy długopisem tę prawidłową odpowiedź. Stawiamy kółeczko. Zasady punktacji są następujące. Za każdą poprawną odpowiedź otrzymujecie dwa punkty, czyli w sumie można zdobyć trzydzieści punktów, bo jest piętnaście pytań. Ale jeżeli odpowiecie źle lub wskażecie więcej niż jedną odpowiedź, będzie Wam odebrany jeden punkt. Natomiast jeśli nie będzie odpowiedzi na pytanie, wtedy jest zero punktów, czyli lepiej nie odpowiadać na pytania, na które nie znacie odpowiedzi, bo wtedy nie otrzymujecie punktów, ale też nie będą Wam odebrane te punkty. Na wypełnienie będzie dziesięć minut. Czy są jakieś pytania? Powiedzcie, czy wszystko rozumiecie, w jaki sposób należy wypełniać test. Jeżeli nie ma pytań, to ja proszę studentów o przekazanie testów studentom Uniwersytetu Dziecięcego. Bardzo proszę.
Ja życzę wszystkim połamania piór. To jest takie życzenie powodzenia w języku studenckim. Czas start. Trzy sekundy, dwie, jedna. Czas stop.
I test, no, nie należał do łatwych, który, który ten test rozwiązywaliście z różnym skutkiem, ale jak wiadomo, studenci mają i sukcesy, i porażki. Pisało test sześćdziesiąt trzech studentów. jedenastu nie udało się go zaliczyć. Pozostali wszyscy zaliczyli ten test, niemniej jest jedna osoba, która zaliczyła najlepiej ten test. Oczywiście na trzydzieści możliwych punktów.
Zdobyła tych punktów dwadzieścia dwa. Jest to pani Magda Ahmed, studentka pierwszego semestru, pierwszego roku studiów naszych na Uniwersytecie Ekonomicznym w Lublinie. Zapraszam. Magdo, otrzymujesz tablet. Gratuluję Ci zdobytego miejsca, tutaj najlepszego miejsca.